Siema widzowie, z tej strony ja Witex, a w dzisiejszym filmie powiem wam, dlaczego nowy kanał i co się stało, że nie możecie wbić na mój poprzedni kanał. Ale jeszcze przed tym możecie zostawić lajka, zasubować kanał, no i wpaść jeszcze na Discorda ekipy Feathers i na mojego Instagrama, Facebooka i dwa TikToki. Będzie mi bardzo miło. Więc dlaczego nowy kanał i dlaczego nie możecie wbić na stary? Dlaczego piszę, że jest usunięte? A więc jak można by się tego było spodziewać, to usunięto mi go.
Witajcie, to ja, montażysta Hermes z przyszłości. Dlaczego niektóre momenty są zablurowane? Jest to powodowane jednym, które była niepewna flaga i nie może być, żeby dopuszczone je do YouTubie. I jakbym nie zdał blura, to raczej by znów dostał bana, więc tak po prostu chciałem wam o tym poinformować, dlaczego jest niektóre blury na niektórych momentach. Zostawcie łapkę w górę i suba dla Kalderka, bo stracił kanał. No i co? Oglądajcie dalej.
A dlaczego? Ponieważ naprawdę nie ma powodu, tak szczerze. Najpewniej ktoś mnie po prostu zgłosił, no to przeszukał mój kanał, no i nie podali konkretnego powodu. Serio nie podali konkretnego powodu, tylko powiedzieli, że ich wytyczne naruszyłem. No to okej, dobra. Napisałem do nich odwołanie. I teraz musimy czekać, bo jest dzisiaj sobota, a powiedzieli, że przejrzą jeszcze raz mój kanał do dwóch dni roboczych. No a dzisiaj nie jest dzień roboczy, bo dzisiaj jest sobota. Jako już nowy kanał, to postanowiłem również zmienić skina i teraz tak on się prezentuje. Teraz możecie zobaczyć. Z tyłu mamy 24, tutaj takie coś, pyk, pyk. No i z przodu tak. Oczywiście Gengar musi być. Możliwe, że stary kanał jeszcze będzie oczywiście, ale no raczej wątpię niestety. A szkoda, bo nagrywałem na tym kanale 2 lata i jak już mam do niego jakiś sentyment. No niestety czasem się tak zdarza. Czasem tak w życiu po prostu bywa, że coś robicie przez kilka lat, no a później wszystko i tak się skończy po prostu. Bo zawsze kiedyś coś się skończy. No ale na pewno nie w 2 lata. Napisałem odwołanie, szanse na powodzenie, szanse na odzyskanie kanału są bardzo niskie. Także jeżeli jesteś starszym widzem albo po prostu jesteś ciekawy tego, jaki content będę tu nagrywał, to po prostu zostaw suba oraz lajka, będzie mi niezmiernie miło. Wpadnij również na moje sociale, a jeżeli masz jakieś pytanie, to napisz w komentarzu, a ja odpowiem na nie w Q&A za jakiś czas. Dobrze, to tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i mam nadzieję, że wam wyjaśniłem. Także no, trzymajcie się, cześć.